Jest to drogi strasznie z kolei jest.
Ja wiem, ja wiem.
No. Ale niby lepsze potem masz, wiesz, plony.
Bo wiesz, jak na piachu posie, posieje, to z piachu nie wyrośnie.
Mhm.
To musisz sztucznego dać.
Coś, jakiś nawóz, no. Może i tak, no.
No. A na sztucznym chorują ludzie.
No potem tak, no. No najlepiej, najlepiej jak dobra gleba jest. Ziemia dobra.
Raz dobra gleba, a drugi raz nawóz akuratny.
Mhm.
Nie e, nawóz sztuczny, tylko nawóz akuratny.
No. Mhm.
Pod krów, pod koni. A, a jak dasz kurwa pod kaczek, albo pod gęsi, albo pod kur, o Jezu!
Naturalne. No.
Zboże o!
Dobrze rośnie.
No zwyż.
No.
Kombajny to nie mogli u nas ukosić.
Mhm.
Wiesz? Trzeba było patrzeć, żeby się nie położyło.
No.
Bo jak deszcz jeszcze dadzą.
Tak. No.
A ja wiesz, co raz zrobił?
Ale to już bez przesady, Krzysiek, z tym zbożem. Toż nie rosły jak drzewa wysokie, świerki, nie?
Nie, ale wyższe człowieka.
Wyższe od człowieka zboże?
Ło!
No to dobre zboże, no.
U nas. U nas kłos to był o!
Jak przedramię.
Nie.
<laughs> Jak o.
Stąd dotąd.
A, a to teraz kukurydzę tak hodują, że jest kolba kukurydzy.
O, kukurydza to, to, to u nas o, stąd dotąd
A wysoka też ponad człowieka. No.
rosło. Wiesz, jak przychodzą P G R, obornika roztrząs, roztrząsaczem roztrząsą.
Mhm. Tak. No. Mhm.
Ech. Wiesz co?
Mhm.
My później sieli swoją kukurydzę.
Tak.
Kupili od P G R-ów cztery worki kukurydzy, pojechali.
Mhm. No, tak.
Ja z tatusiem.
No.
Nas nauczył kierownik P G R-u.
Mhm.
Mówił, wiecie co, panie Bronek, posiej kukurydzę u siebie. Tatuś mówi, a nie, posiej, dla krów będzie.
Mhm. No, no.
O, patrz, łamał. O, krowy lecieli wtedy, zasmakowali kukurydzę to, wiesz.
Mhm. Mhm.
Ale mówi, nie puszczaj krów, tylko moją kukurydzę.
Mhm.
Ja mówię, a jak zasmakują, tatuś mówi, to co ja zrobię? Będę niam, niam robić.
Co? Krowy lubią kukurydzę.
Ło!
No, wszystko.
I mleko dobre.
Dziki lubią kukurydzę.
I mleki do, mleko dobre.
Mleko po kukurydzy, tak. Dużo mleka dają, no.
Teraz krowy się zgubili nam.
No.
Opowiadałem?
Nie.
Ło! Na pastwisku chodzili lutem, drut przerwali, tam nie było pastucha, tylko normalny.
Mhm. Tak. No. Tak. Mhm.
I kolczasty był drut.
Mhm.
Przerwała czarnulka.
Mhm.
Zrobiła drogę.
Mhm.
Ja idę po krowy no, już pod wieczór.
No.
Patrzę, krów nie ma. Biegam do domu.
Mhm.
Mówię, tatuś, ty otworzyłeś bramę?
Mhm.
A może dziadek otworzył, albo babcia. A dziadek i babcia mówi, ja nie był na pastwisku. A co?
Mhm.
No, krów nie ma.
Mhm.
Żartujesz, dziadek. Mówię, to chodź z Azorem.
No.
Poszli, nie ma.
Mhm.
A mówię, Azor był spuszczony. Tak, dziadek? Tak.
Mhm.
A po co spuszczałeś?
No.
Może pognał ich gdzieś kukurydzę.
Mhm, mhm.
Ja mówię, Azor, pognałeś? Pokaż gębę.
Mhm. No.
Krew masz na gębie?
<laughs> No.
Ogony już porywałeś?
Mhm.
Znowu?
No.
Mówię, dlaczego pognałeś tam krowy? Szukaj teraz.
Mhm.
Szukał, szukał, nie znalazł.
No.
Na drugi dzień.
Albo wilki, albo ukradli.
Nie, nie, nie.
No. Schowały się w kukurydzy.
Kukurydzę. Kukurydze byli, dalej odeszli sobie, na, wcin, wcinali się.
No. No. No tak bywa na wsi.
Ja zamknąłem bramkę od e, ro, e, tej rozgardy takiej, od pastwiska.
Tak. Mhm. Mhm.
Wstaję, patrzę, coś mi w oczach czarno-białe zaświeciło.
Mhm.
Ja mówię, dziadek, a tam nie krowy leżą?
No.
Bo w oczach mi czarno-białe poszło.
Tak. No.
A idziemy. Czarnulka wstała.
Obżarta kukurydzą. Nie chciało się wstawać.
Ja mówię, co?
Nie chciało jej się wstawać, bo...
Resztę nie chcieli wstawać.
No.
Ja mówię, chodźcie do domu, dojdź teraz będę was.
Mhm. Mhm.
Boguś, wstawaj. Tatu, wstawaj. Pobudziłem. Mama też wstała, babcia też. Co, idziemy doić? Tatuś mówi, idziemy. Chyba czarnulka mleko cieknie u jej tam.
Mhm.
Ja wziąłem czarnulkę, wiadro nadoiłem, bo jest znowu jeszcze pół wiadra.
Mhm.
Taka mi miała, o, do mleka.
Mhm.
Przesadziłem do trzydziestki. Mówię, co? Dziesiątkę zostawiamy sobie?
Mhm.
Nie, może piątkę sobie. Tatuś mówi. Mówię, a jak zabrać? To podoi się krowę. Mówię, piątkę. No dobra. Nalałem piątkę mleka przesadzonego. Resztę na bryczkę. I przeszliśmy z Wilkowa, z tej e, a mleczarni do Rydłąk, bo tu kradł procenty nam w Wilkowie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ech, jeszcze ja mały był. Taki był. Eee, nie.
Z Łozda, nie, w Rozdłągach. Owca. On się nazywał Owca.
Facet nazywał się Owca.
Tak.
No.
I mówi tak. Ja zawsze przywiozę. I mówi na mnie tak. Dawaj, gówniarzu. Dawaj, ja ci pomogę.
Mhm.
Tak rozmawiam.
Mhm.
Ja podjadę. Mnie pierwszego puszczali wozaki.
Mhm.
Mówi, jedź. Ja zajadę. A jeden mówi, daj ja podjadę twoimi końmi, bo ty krzywo podjeżdżasz.
Mhm.
O, już.
Bateria się kończy, trzeba podłączyć, pisze. Oj, zaraz podłączymy. Tadam, tadam. O. Dobrze, ładuje się.
I wiesz, on brał konwy moje, wiesz, i wiesz, do mleczarni wnosił, brał procenty.
Mhm. Mhm.
Ja tylko podawał książeczkę.
Tak.
A też mówię, masz książeczkę, Krzysiu, to piszę mleczarz, ile litrów mleka, ile procentów, ile wszystkiego.
Mhm. Mhm.
A raz ja, kurwa, ma wpadł za mlekiem.
No.
Wiesz co wlałem? Do dwudziestki?
Nie wiem. Nie wiem.
Wody.
Tak?
Sobie chciało się mleko zostawić więcej.
No. No. I wodę za zawiozłeś do mleczarni?
Z mlekiem.
Taką pomieszaną.
Pomieszaną.
A co on wtedy zbada i wykryje, tak? Że słabe mleko.
A jak? A co to myślisz? I wziął
Że woda i procenty za małe ma.
zero procent.
Zero. <laughs> No. Tylko biała woda, no.
No, wiesz, razem z mlekiem to wiesz.
No.
Na górę.
Mhm.
Na górę.
Mhm.
Wyleć do takiego baniaka ile litrów.
Tak. Mhm.
Ta, taka drąż, jak podchodził.
Mhm.
Tyle, tyle litrów. Na kartce zapiszę sobie.
Mhm.
Tyle, tyle. Kurwa, dwie dwudziestki. Myślę, żeby on tą pierwszą wziął.
Mhm.
Ciach. Cik. Ciach. Cik. Do buteleczki mówi. Panie! Panie Krzysztofie, te mleko kombinowane.
Mhm.
A mówię, nie, panie mleczarzu, nie kombinowane. A jakie kombinowane? Z krowy. To co, słaby procent?
Mhm.
Było wszystko dobrze, a tu słaby?
No.
Zaraz jeszcze raz mierzymy. Jak przejdzie, tam pójdzie.
Hmm.
Ciach.
Do buteleczki. Na wóz. Na bryczkę.
Mhm.
Ale dlaczego? Tam, a nie tu. Na bryczkę. Z powrotem. Myślę, kurczę, dostanę lane. Lanie od taty, od taty.
Mhm.
Że to zrobiłem.
No.
Myślę, jak tu kurwa zrobić, żeby to mleko... Ja mówię, panie, daj pan dwadzieścia swoje.
Mhm.
On pomierzy, u pana na pewno dobre, a ja panu to mleko oddam, pan dla świń oddasz.
Mhm.
Pan oszalał?
Mhm.
Żeby ja już on dostał batów? Dostałem od taty.
Mhm.
Jak przeinaczyłeś, przeskrobałeś. Nie, panie, pomóż pan. O, a ten obco mówi, ty, ja go zabiorę do P G R-u.
Mhm.
Tylko pójdę, przyniosę konwę. Ale nie będzie się zgadzało litrów, panie ojcu.
No.
Mówię, nie będzie się zgadzało.
Mhm.
I wiesz, będzie klapa po mnie. Myślę, i tak dostanę, i tak batu.
Mhm.
Pasów. Trudno się mówi, panie mleczarzu. Trudno, ja by przyjął. A ja mówię, a ile pan chcesz?
Mhm.
dziesięć złotych, dwadzieścia, trzydzieści. Ja panu dam. A to masz pieniędzy? Mówię, mam.
Mhm.
A ile dasz? Ja mówię, ile pan chcesz? Mleczarz. A to przekup?
Mhm.
Ja mówię, nie przekup, tylko przyjęcie mleka tego.
Mhm.
Wlejesz i nie będzie widać tam, że to mieszanka.
No tak, no tak, no.
<laughs> Zbożowa, mówię.
Mhm.
Mówię.
Mhm.
A co, krowa źle się najadła? Nie tego zboża? A mówię, a cholera je wie. Mówię, ja do niej do pyska nie zaglądałem.
Głodna była, to i słabo mleko zrobiła, no. No.
No, mówię, głodna była, to i mleko słabe masz pan.
Tak w, czasem wychodzi może.
Nie, panie, tata musi przyjechać.
No.
A wiem, że twój tata sołtysem.
Mhm.
Akurat obiad jedli. Telefon. Brrr.
Mhm.
Panie Bronek, przyjedź pan do mleczarni. A co? Jedną rzecz powiem.
Mhm.
Panie, a chuj pan zadzwonił do ojca.
Mhm.
Ja by dałby trzydzieści złotych, pan by przyjął.
No.
czterdzieści.
Mhm.
On powiedział. Ja mówię, za czterdzieści lepiej lanie dostać, niż e, dać panu czterdzieści. trzydzieści zabierasz mleko te.
No.
Na górę i poszło.
Ty się, Krzychu, targowałeś od dziecka, słyszę.
O, ja umiałem się targować.
O, słyszę, że tak, no, no.
I wiesz, mówię trzydzieści, czterdzieści, trzydzieści, czterdzieści.
Mhm. Mhm. trzydzieści pięć.
Nie.
<laughs> No, ty twardo trzydzieści tylko. A on, że czterdzieści.
trzydzieści, ja twardo. A on czterdzieści.
No, no.
A ten owca mówi, to ja nie mam czasu stać, muszę iść zboże kosić.
Mhm.
No mówię, to ja przyjadę skoszę z kosiarką.
Mhm.
A masz kosiarkę? Ja mówię, mam, bo moja popsuta.
No. Mhm.
A co się stało? Kosa.
Mhm.
Zęby nie ma. A mówię, stare?
Mhm.
Ja zrobię młodą z, z tej kosy to je owce.
Mhm. No.
Mówi, a umiesz? Ja mówię, ha, zęby masz?
Mhm.
Nici masz? Bo ja od ojca nie wezmę, bo e, tatuś kupuje tyle nici, tyle zębów, ile trzeba.
Mhm.
Trzeba nie jechać do Kętrzyna.
Mhm.
No to trzeba jechać, albo do Mrągowa. Oni mieli do Mrągowa bliżej. No mówię, do Mrągowa jedź, do sklepu rolniczego.
No.
Kupisz? A jaka no, noże kupiłeś? Mówię, tak jak w kosie siedzą.
Mhm.
Mówię, jaka? I niech nie kupisz jak w kosie. Albo kosę nową kup.
Mhm.
I zęby kup. To będziesz miał na zapas i nity.
Mhm.
A ja nie znam się na tym. Ja podjadę bryczką do ciebie i, i ty pojedziemy do Mrągowa. A mówię, ja dzisiaj koszę? Ja dzisiaj koszę trawę.
Jaskółki latają.
Co?
Jaskółki latają chyba nisko.
No.
Znaczy deszcz będzie padać.
No. A mówię, ja dzisiaj koszę trawę. I u mnie kosa cztery zęby, ale naprawiłem.
Mhm.
Ja sam mówię, naprawię. O, dobrze wiedzieć.
Mhm.
Jak u mnie pęknie, to ja do ciebie będę. Jak ja będę na polu trawę kosić, to ja nie zjeżdżam. Ja biorę zęby w skrzynkę, nity w woreczek, dorniczki, narzędzia, klucze i tam naprawiam na polu.
Mhm. Mhm.
Krowy do, konie napoję, do sterty, do kopki, siana.
Mhm.
One jedzą sobie, a ja kosę wyjmuję. Pniaczek mam, biorę z domu, podstawiam, wiesz, pniaczek. Później szukam kamienia na polu, takiego, wiesz, żeby, wiesz, wybić.
Mhm. Tak. Mhm.
Wybijam dorniczkę, przycinaki biorę różne i ścinam, wiesz, te stare zęby
Mhm. Mhm. Mhm.
i do woreczka, do papierowego stare,
Mhm.
Pozbieram. Nici też pozbieram.
Mhm.
Magnes.
Mhm.
Wiesz, i zbieram. Od pod, podkowy był magnes i zbieram po tutaj, gdzie robię, bo nic może wypaść, to żeby wiesz.
Mhm.
I zbieram. I magnes ciach, ciach, pozbieram je do torebki, do torebki papierowej. Położę, wiesz, e, do torby normalnej.
Mhm. Mhm.
Mama poszyje. Płótnianej. Leżą. Wiesz, przy wodzie, przy jedzeniu. Później już jak ściemnieje trochę, jadę, stawiam kosiarkę, sprawdzam w domu, sprawdzam. Tatuś mówi, a co ty sprawdzasz? Zębów sprawdzam w kosie. Ile jest, ile nie ma.
Mhm.
Lampę naftową powieszę w składziku. Widzę i... A, a tam kowadło było w składziku. To lepiej wywijać i ścinać. O, tam kowadło stoi.
Mhm.
To z Wilkowa kowadło.
No.
Tam było ta do oszczenia na kolbę ostrzałka.
A jak żeście, Krzysiek, z Wilkowa te rzeczy takie przywieźli wtedy? Furą?
Nie.
Samochodem ciężarowym?
Samochodem.
Samochodem już, tak? No.
My jak się wybierali, to samochód i przyczepa.
No. No, bo te rzeczy przywieźć niektóre trzeba było. No.
A meble, a nie meble.
O, właśnie, no. No. No.
Tam dwie, dwie szafy zostało.
Mhm.
Ja durny, że nie zabrał, wiesz?
Aha.
Widziałeś szafę przy pokoju. Jak...
Tak, widziałem.
To ze Stanów przyjechała.
No. Mhm.
Ja durny, że nie wziąłem jeszcze dwie te szafy. Co tam zostało?
Trzeba było wziąć, tak?
Durny. Co?
Wziąć trzeba było.
Tak.
No. No widzisz.
Wiesz, ta szafa to wiesz skąd przyjechała?
No.
Ze Strzelców. Z Białorusi.
A, stary mebel. No.
Jeszcze po e, dziadku, to po pradziadku.
Tak. No to antyk, zabytek.
Tak.
No.
Chcieli kupić.
Ja słyszałem, no. Naprawdę ktoś pytał, czy może kupić.
No.
No. Bo zobaczył na, na filmie i mówi, że to zabytkowa szafa.
No ja poluję. Tak.
On odmaluje i sprzeda y, drożej komuś.
Tak. A ja mówię nie.
No, słyszałem, słyszałem. Tak.
Mówię nie.
Mhm.
Mówię.
Mhm.
Mówię, nie ma sprzedawania.
Mhm.
Naturalne, że tamte. O, w pokoju głównym tam stoi szafa.
Mhm.
Bo takich płytów robiona.
Mhm.
Ledwo stoi.
No, te dzisiejsze meble takie już liche, nie?
Ja chcę kupić, pojechać na Warmię i chcę kupić taką szafę. Wiesz. Z...
Taką prawdziwą szafę?
Tak.
Jeszcze z drewna, nie z płyty, nie?
Tak.
O, to pewnie teraz ciężko znaleźć będzie.
Jeden rozbierał dom, tam mówił.
Mhm.
Tam dwie szafy stali, mówił. Ja mam te dwie szafy.
Mhm.
Mówię, chcesz kupić?
Mhm.
A ja byłem z Wojtkiem i z Marcinem byłem.
Mhm. Tak, tak, na Mazurach byliście.
No.
Tak, na wczasach wtedy.
Mówię, chcesz kupić?
No.
A ja mówię, a ile chcesz? Jak zaśpiewał, to zaśpiewał dla mnie.
Mhm. Mhm.
Mówi, to ja odmalowałem ją, wiesz, oddałem do konserwacji, mnie odmalowali, odremontowali.
Mhm.
To szafa jak dzwon, mówi.
Mhm.
Po dziś dzień stoi.
No.
Durny, że, że nie zabrałem szafy. Dwie.
Mhm.
O, a ten bębni, bębni.
Bębnij, bębnij, no impreza u sąsiada jest. Sobota, wieczór. Muzyki chcę posłuchać sobie.
Ale jeszcze bębnić nie ma prawa. Ja zaraz na policję zadzwonię.
Krzysiek odwrotnie, do dwu- po dwudziestej drugiej nie można głośno, bo cisza już nocna.
Nie, nie, nie. Jak ja jestem chory, to nie ma prawa.
No. No.
Ja mogę w każdej chwili zadzwonić i on wygasi.
No ja wiem, a to lepiej wcześniej mu powiedzieć, że jak nie wygasi, to dopiero zadzwonisz, to może wtedy sam wygasi.
A to młody przyjechał,
No i bębni.
nastawił radio sobie na bębnienie i bębni.
Tak. No. Może dlatego on ten płot postawił, bo chciał sobie bębnić.
Człowieku, zgaś te radio bębnienie.
A Krzysiek, my zaraz jedziemy chyba i tak na te zakupy, tak?
Co?
Na zakupy jedziemy.
No.
To niech se pobębni jeszcze chwilę. Tak. Jak nos nie będzie.
Ale ja nie lubię takiej piosenki, tych melodii
Ja rozumiem, Krzysiek. No, bębnianie.
bębnienia.
No.
Zgasisz czy nie, bo będzie w policję zaraz. Bo ja nie lubię takie, takiego bębnienia.
Nie słyszy przez to bębnienie pewnie. No dobra, no.
Zaraz idę się przebiorę.
No, w porządku.
Do toalety idę już.
Tak, bo o dwudziestej ta przecena jest ewentualnie to, albo jedziemy do Chiczki.
Ale gdzie?
Jak przecena, to tam, gdzie byliśmy wtedy w tym Auchan, najbliższe, na Hetmański. Bo zaraz zobaczymy, czy masz mleko. Jak jechać, więc większe, większe zakupy robić, Krzysiek, to zawsze lepiej w Auchan, bo w Carrefourze wszystko droższe jest.
Nie, mało mam, mało mam. To chodź do domu.
No to idziemy, no.